No ten niestety musiał we mnie trafić. To był chyba ten, który strzelał do mnie tam, kiedy jeszcze byłem na niższym piętrze. No tak. I teraz spróbujemy mu strze- strze- właśnie, w głowę. E, przedtem niestety trochę niżej strzeliłem i koleś przeżył. Ta plama mi się nie podoba, tu musiał być jakiś ładunek wybuchowy. Nie, zaraz, to są te schody, które zostały zablokowane, no okej. Okay. No ale w takim wypadku, gdzie ja mam iść? A, tu coś widzę. Środki przeciwbólowe od razu zużywamy.
Vinnie Gognitti? Właśnie ciebie szukałem.
Payne! Cholerny gliniarz, od początku czułem, że coś jest z tobą nie tak. Za kogo ty się uważasz, cholerny glino? Nie możesz tak po prostu tu wchodzić i machać tym żelastwem. Kim ty w ogóle jesteś? Aaaa! O Boże! Boże, postrzeliłeś mnie! A! Już nie żyjesz, Payne! Na co czekacie, przygłupy? Załatwcie go! No już! Z przyjemnością, szefie.
Gognitti zwiał. Strach doda ci skrzydeł.
Co ci gangsterzy mają za głosy? Dobra, jest ich trzech, a nasz Gognitti, kurde, uciekł niestety. Dobra, obejrzymy jeszcze raz film, ale... Znaczy, w sumie go nie obejrzymy. Chwila. Chwila, muszę to zapisać, bo... Nie, nie chce mi się cały czas oglądać tego filmu. Tamtego frajera będziemy musieli gonić przez praktycznie całą grę. Znaczy cały ten rozdział jeszcze. Cholera, muszę zmienić broń. Ni- niestety ich ten, ich Uzi nie mogą... Ma... Są trochę, no trochę ostrzejsze od moich tych. I... Od moich pukawek, tak więc kurde, cały czas ginę. Hmm, jakby to zrobić teraz, żeby to zadziałało? Hmm. No dobra, ej. En, a właśnie, enter. Jeden z głowy, drugi. No cholera jasna! Wypieprzać mi stąd. Co za banda idiotów. Dobra, zróbmy tak właśnie.
No, teraz się udało. No ale dobra, po tej dramatycznej walce
Gognitti zostawił na biurku zgnieciony list.
musimy ścigać tego frajera. Jeszcze tylko zobaczmy kartkę, co tu jest napisane.
Adresatem był Don Punchinello, ale Vinny nie odważył się dokończyć listu.
Jackowi całkiem odbiło. W nocy zastrzelił Dino tylko dlatego, że chciał zobaczyć, jak wygląda jego mózg na ścianie. Po prostu zwariował. Za szybko tracimy ludzi i klientów.
Gognitti śmiertelnie bał się swojego szefa. Jack Lupino zupełnie oszalał.
Dobra, musimy go ścigać i on wybiegł... Właśnie, gdzie on właściwie wybiegł? Tu coś mi mówi, że tędy.
Vinny Gognitti uciekał przerażony. Był w stanie biec, jednak tkwiąca w brzuchu kula sprawiała, że czas mu się kończył. Wiedział, gdzie jest jego szef, a ja miałem porachunki z Jackiem Lupino. Gognitti musiał się śpieszyć. Aniołem nie był, ale strach naprawdę dodaje skrzydeł.
Okej, ale... Hmm. Koleś specjalnie czekał w oknie tylko po to, żebyśmy do niego przyszli, żeby mógł uciekać dalej. Geniusz zbrodni. Okej, teraz jest milion co najmniej przejść i... Skąd mam mieć pewność, że akurat tędy on polazł? Tu mamy o tyle dobrze, że no nie ma jakiegoś limitu czasowego, który by nas zachęcał do szybszego ruszenia tyłka.
Gognitti postanowił skorzystać ze środków komunikacji miejskiej. Musiałem pójść w jego ślady.
Okej, więc mamy skakanie na pociąg, jak w prawdziwym filmie akcji. Tylko najpierw pociąg musi przyjechać. Eee, a ja chyba właśnie poczekam, aż on przyjedzie. No jedź! Eee, sorry, gdzie jest ten pociąg? Udało się. Nie wiem w sumie, czy jeszcze, jeszcze może zagram w jeden ro- rozdział. Tamte wydawały mi się dość krótkie.
To była już druga moja przejażdżka pociągiem tej nocy i wcale nie zapowiadała się lepiej od pierwszej. Podmuchy mroźnego wiatru kłuły w twarz jak papier ścierny i żyletki, a lód pod moimi dłońmi i stopami był twardy i śliski, a gdzieś w oddali słyszałem wycie syren. To miasto mnie poszukiwało. W przyspieszonym tempie mijałem Nowy Jork. Skryte w mroku dachy oraz martwe lasy anten i kominów stanowiły tylko rozmazane tło. Gdy pociąg zwolnił, Gognitti znowu ruszył.
Okej, dalej go ścigamy.
Wow, jakie, jakie salto. No nie, ja czegoś takiego nie potrafię zrobić, no. Ech, znowu musimy go łapać. Dobra, tam to był właściwie tylko wstęp do całej ucieczki. No a teraz będzie zupełnie inna wersja. Już trochę się przejechaliśmy, odsapnęliśmy, możemy się gonić dalej. No tak, tak coś podejrzewałem, że ktoś, no, ktoś nie będzie chciał, żebym go dogonił. No dobra, ale gdzie właściwie teraz mam iść? Eee, tuż, właściwie skąd się wzięli, czyli ci gangsterzy, bo przecież jakoś musieli się dostać na ten dach. Stąd zaczynałem. Eee, hmm. Czyżby po tych rurach przeszli jakoś? Ale nie, zaraz. Nie, zaraz, to ja... Kurde. Czyli tak, przyszedłem tutaj i teraz, yy, teraz, teraz, teraz... Chyba dobrze szedłem wtedy właśnie. Okej, to musi być gdzieś tutaj. Tylko że tu jest kurde ślepa uliczka, ja nie wiem za bardzo, gdzie mam iść. Chyba że mam wskoczyć na ten blok. Zaraz zobaczymy. Aj, dobra, już wi- widzę, że na billboardach stoi, znaczy przy billboardzie stoi dwóch typów, którzy we mnie strzelają. Dla nich chyba lepiej będzie, jak właśnie strzelę z pistoletu. Zwłaszcza że cela mają, no... No właściwie to w ogóle nie mają cela.
Już myślałem, że ten helikopter będzie do mnie strzelać. Pamiętam, że tu strzelał do mnie. A nie, to chyba na końcu było. Strzelał wtedy do mnie helikopter.
To Payne. Idzie na dół. Zabijcie drania. Dobra, szefie, robi się. Żaden problem. W porządku.
Czemu ci gangsterzy mają takie dziwne głosy? Ja sobie poczekam, aż oni łaskawie przyjdą. Dobra, ten był trochę podobny do Tarantino, ale już zginął. Yy, jeszcze dwóch chyba. Dwóch? A, tamten już nie jest taki głupi i...
Cholera!
Dobra, ten już chyba nie żyje. A, patrzcie, jak, jak grzecznie, zanim umarł, odłożył swoje Uzi. Nawet gangsterzy mają trochę kultury. Okej, ich było trzech, ale no nie zdziwiłbym się, gdyby jeszcze tutaj ktoś przyszedł. A to, co mnie teraz interesuje, to właśnie środki przeciwbólowe. Aj, kiedy... Czy będzie jakaś runda, w której środki przeciwbólowe będę trzymał troszeczkę dłużej? Bo będę miał całe życie. Trudno stwierdzić. Ale odskoczył. Drugi też całkiem nie, niezły w skokach jest. Okej, tędy najwyraźniej nie przejdę. Eee... Koleś dostał, ale widocznie za słabo. O, teraz idealnie. Kurde, to jest najgorsze to, że jest tak cholernie ciemna lokacja, że czasami nic kompletnie nie widać. Ten mo- moment też pamiętam, tutaj też dość długo się zastanawiałem, co robić. Yy... I tak. No właśnie. Najpierw oczywiście eksterminować, to logiczne. Dostałeś w głowę, facet, już powinieneś nie żyć.
Wbijamy tutaj najpierw. To oczywiście nie jest jedyny gangster, którym przyjdzie nam walczyć. I tak. Jeszcze jest jeden chyba na tej platformie. Najpierw je, jednak spadam do tu, tutaj, do tej takiej jakby hmm, piwniczki, czy, czy co, co, co to tam w sumie jest. No ale dobra, przygotuję się na to, że tutaj ktoś będzie na mnie czekać. Albo i nie, zaraz. Tutaj, teraz co ja tu właściwie musiałem zrobić, żeby się nie powtórzyła ta sy- sytuacja co przedtem. Mm. A no tak, jest przełącznik. Znaczy, największy problem miałem właściwie ze znalezieniem tego przełącznika. On aż tak dobrze widoczny wbrew pozorom no nie jest, więc było trochę z tym roboty. Teraz to trochę za późno się rzucać. Nie no, to tamten gangster nie będzie nam sprawiać problemu, bo i tak nie ma w nas za bardzo jak wycelować. No, w przeciwieństwie do tego. Dobra, spróbujmy tak, spróbujmy może inaczej, spróbujmy tym razem go zabić. Ech. No, jednego mniej, no a, ale zaraz, coś tu mi nie pasuje, bo było ich dwóch przecież. Eee, to ten drugi też powinien gdzieś tutaj się znajdować. Tym razem zmienił zdanie, może nie usłyszał. O, tego też mi się udało zabić. A nie, okej, dobra, już kumam. Nie wiedziałem, że z tamtej, z tamtego miejsca do tego jest, jest przejście. Czyli to był po prostu tamten, którego nie zabiłem wcześniej. No dobra, jesteśmy u góry. Przechodzimy przez tę wąską ścieżkę.
Dalej, załatw.
Usuwamy nasze zagrożenie. No dobra, zagrożenie usunęło nas. Pobawmy się pistoletami, może się uda.
Brać go!
Sam się bierz, człowieku. Nie rozumiem, kurde, tego fenomenu. Strzelam ci w ryj, a ty nadal żyjesz?
Jeszcze ty z tymi granatami swoimi. Dobra, najpierw ben... Dobra, nie będziemy się z nimi aż tak fatygować. No i kurde, co mnie znowu zabiło?
Zabić go!
No i... Najgorsze jest to, jak nie wiem właśnie, co mnie zabija. Tu widzę jednego kol... Okej, może zapiszę grę. A tamten frajer na nadal mnie ostrzeliwuje, jeszcze do mnie z granatów rzuca. Ale mnie tak ja się tak łatwo nie dam. No, a może jednak tak. Gdzie ty jesteś? A, ich tam dwóch nawet jest. No żeż... No. Zrobił piruet i umarł. E, teraz ten drugi. Na tego już myślę, że zwykła śrutówka wystarczy. No. Yy, teraz tak. Co dalej? Jeszcze tu powinien być jakiś typ spod ciemnej gwiazdy. Nie, tędy nie przejdę. Zostaje mi klasyczna opcja. Okej, tak. Z takich wysokości strzelanie ma sens. Zwłaszcza z pistoletu, bo trafiasz o wiele lepiej. I teraz skaczemy na pudła. Po raz kolejny mamy walkirię, walizki i kasę. Wiedziałem, wiedziałem, że tam są schody, wiedziałem, że on rzuci granatem.
No. Drzwi nie mogliśmy otworzyć przez deskę. Teraz na szczęście jesteśmy w środku. No i co? No znowu dach. Kurde. Nie chcę mi się już po tych dachach łazić, ale...
Czy śnieżyca.
Ten cały... No co jest? Zaraz, to jak ja tam mam właściwie zejść? E... Nie, musiałem coś pominąć. Musiało tam być e, coś e, takiego... A, albo jakaś drabinka, czy coś. A właśnie. Kurde, uwierzcie mi, trochę mi... No ej, czemu on się nie chciał jej złapać? Okej, musiałem trochę przyciąć, bo uwierzcie mi, nie chcielibyście tego oglądać. Nie, po tej drabince się jednak nie da wejść, trzeba przejść przez te drzwi.
Jim Bravura.
Mm, I teraz tak.
Walkiria stanowi
Będzie jakiś... Za, za, zanim w ogóle zajmę się czymkolwiek tutaj.
Rozwalmy frajera!
No właśnie, zajmę się tym kolesiem.
wszelkie niezbędne środki.
Yy, co, co tam nadają w T V?
Walkiria stanowi
Max Payne nie ma dokąd uciec. Jesteśmy bliscy schwytania go. Wtedy wydam oświadczenie. Teraz mam ważniejsze sprawy.
Jim Bravura, zastępca szefa policji, odmówił szerszego komentarza.
Nie licząc podejrzanych zwyczajów żywieniowych, Bravura wydawał się porządnym gościem. Los postawił nas jednak po różnych stronach barykady. Ale zawalił próbę schwytania mnie. Gliniarzy zgubiłem kilka dachów temu. Przynajmniej na jakiś czas.
O, zaraz, czy w Max Payne w ogóle dało się wcho-, wcho-, wchodzić na drabinki? Kurde, nie wiem. A to był fail z tymi drabinkami, to był po prostu fail taki ogromny. No ale nic, czasami się zdarza. Właśnie w Max Payne jest to ciekawe, że nie ma tam jakichś wielkich zagadek, yy, tylko że czasami trudno jest znaleźć niektóre rzeczy, na przykład przełączniki czy coś w tym rodzaju. Ej, no chłopaki. O nie, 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 tylko nie granat. A, potężna broń, możesz mieć całe życie, a i tak cię zabiję. Cholera. Nie, tutaj musimy mieć jakąś szybką broń. Śrutówka jest jednak dość mozolna.
No dalej. O, tamten nawet przed śmiercią otworzył sobie drzwi, żeby się trochę wywietrzył lokal. Nie, ci gangsterzy są całkiem spoko. Dobra, znowu na dachu jesteśmy. Tu przynajmniej drzwi są w dość widocznym miejscu. Nie, o nie! Zakładam, że to on rzucił granat, bo jeśli nie on, no to w sumie tu nie mają skąd za bardzo wychodzić, więc pewnie on. Ach. Jeszcze będziemy go ścigać?
Otwierać do cholery! Payne załatwi cię! Pieprzony gliniarz!
Okej, wygląda na to, że nie, ale... Na, znaczy, że już mamy go na muszce. No, ale sami mamy dość mało, mało życia. Poza tym o, on ma tam jeszcze swoich gangsterów, więc też nie jest aż tak łatwo. Ginie. Ech. Dobra, b-, b-, będę zapisywać co, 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 co kilka metrów, bo nie wiem, jak to dalej pójdzie. I ich jest naprawdę, naprawdę dużo. Kurde, czemu ja cały czas z tą śrutówką latam? Nie, nie, nie wiem, trochę mi szkoda tutaj Uzi, tak szczerze mówiąc. Aj, zrobiłeś unik, co za kapitalny unik, udało mu się mnie przechytrzyć. A zresztą niech się walą, masz Uzi, ciesz się. Właściwie to się w grze nazywa Ingram, ale no. Wygląda jak Uzi, to pewnie jest to Uzi. To ten od akrobacji. Gratuluję. A, znowu mnie zabili. Tym razem w nieco mniej wymyślny sposób. Kurde, strasznie, du- strasznie dużo ich tutaj jest. Znowu ty? Dobra, tym razem zabiję cię i zapiszę. Nie chcę mi się z tobą walczyć za bardzo. Po raz kolejny, patrząc na twoje wygibasy.
No i jeszcze ty mi zostałeś. Słuchaj, stary, daj se siana, co? Nie masz ze mną najmniejszych szans. Właśnie.
Gognitti opadł z sił w ślepym zaułku, wśród parujących studzienek. Wyglądało to tak, jakby tuż pod nami płonęły ognie piekielne. Czas na przesłuchanie.
Nic dziwnego. Walnąłem go w głowę.
Gdzie jest Lupino?
Odwal się!
Zła odpowiedź, Wini.
A! Brutalność policji!
W tym jestem dobry.
Nie możesz mnie tak po prostu zabić!
Te, możesz to sobie wmawiać. Słuchaj, koleś. Nikt nie będzie mnie tak wystawiał. Chcę wiedzieć, gdzie się schował twój szef. To by nie był chwalebny czyn. Nie prosiłem się o to gówno. Kłopoty same mnie znalazły. Prawi i sprawiedliwi byli w tym mieście na wagę złota. Nie miałem złudzeń. Nie byłem jednym z nich. Żaden ze mnie bohater. Ja, mój pistolet i ten łajdak. Mogłem zrobić tylko jedno.
Powiem wszystko. Powiem, tylko nie rób mi krzywdy. Lupino jest w Ragnarok, w tym klubie. Zamknij mnie, aresztuj, wsadź do paki, tylko mnie nie zabijaj!
Twoje prawa przeczytam ci na twoim pogrzebie.
Powoli zbliżamy się do końca, ale to już będzie e, materiał na następne, następny odcinek.
Ragnarok był prywatnym klubem Lupino. Sklep z prochami ulokowany w Starym Teatrze. Wiedziałem, co zastanę wewnątrz. Ćpunów po walkirii gotowych znienacka rzucić się na mnie. I oddział zbirów Lupino, najgorszych, zimnokrwistych zabójców po tej stronie piekła. Ragnarok był jak migrena. Wszystko migotało tam z prędkością serii z karabinu maszynowego. Pod klubem znajdowały się lochy, w których bawili się wielbiciele sadomasochistycznych igraszek. Dalej było jeszcze. Ta mroczna wiadomość była równie subtelna, jak kula trafiająca w serce. Jaki ojciec, taki syn, jak Jack Lupino.
Okej. Okay. Jesteśmy w klubie Ragnarok, ale to już sobie zobaczymy w następnym od odcinku. A póki co się z wami żegnam.